Cześć, witam Was, Mike, w typowaniu nowej gali freakowej Clout M M A. Ostatnio Fejma robiliśmy. Wyszło chyba, jak dobrze pamiętam, całkiem spoko. Pamiętajcie, że to są typy rekreacyjne. Tutaj raczej ciężko mówić o graniu zarobkowym, więc pobawimy się w zestawieniu nowej federacji. Zobaczymy, jak to wygląda. No, całkiem sporo tych pojedynków. A ja serdecznie Was zapraszam na naszą stronę podziemne typy kropka p l, gdzie za darmo możecie sprawdzić się jako typer lub po prostu zaufać najlepszym, a także na naszą stronę Sport B C, gdzie profesjonalnie podchodzimy do bukmacherki i zarabiamy na niej w modelu inwestycyjnym. Jeżeli nie wierzysz, wbij się na nasz darmowy Telegram, poobserwuj, wyciągnij własne zdanie, no i wyrób sobie opinię. Mamy tutaj w naszych możliwościach, szczególnie dla tych, co mogą trafić tutaj pierwszy raz na kanał, również szkolenia, jak, jako duży instruktaż przygotowujący do podejścia do skanerów i zarabianiu w długiej perspektywie na zakładach opłacalnych, a także dla tych, co chcą tu i teraz od razu grupy z typami. Jeżeli ktoś nie wie, jak idzie, to tutaj, jeżeli klikniecie sobie na przykład typy, bo zapewne najwięcej osób się tym interesuje, woli mieć gotowe niż samemu na przykład pobawić się ze skanerami, to klikając tu przeniesie Was na taki Excel. Ja pokazywałem to szczegółowo pod poprzednim filmem, było podsumowanie. Nawet z podatkiem, jeżeli spojrzycie, od lutego cały czas w zasadzie zarabiamy. Tutaj gramy typy pre. Ogólnie wynik jest bardzo, ale to bardzo dobry. Tylko zachęcam do długofalowego spojrzenia i podejścia na poważnie. No i mamy też jeszcze grupę A K O. Te statystyki możecie sobie podejrzeć. Mówię to o tym szczególnie dla tych, którzy mogą tutaj trafić i chcą nas sprawdzić w odróżnieniu od różnych innych pewnie skamerskich grup, które się nacięliście. Sprawdźcie, wyrobcie sobie własne zdanie, no i polecam do obserwacji. Oprócz tych grup, co mówię, mamy jeszcze parę rzeczy wspierających do gry live, więc myślę, że warto, a to dopiero też początek jakby takiej większej drogi w naszych usprawnieniach do gry u Buka, więc zachęcam do obserwacji. Dobra, żeby już nie przedłużać za długo, to Mam dla Was jeszcze taki konkurs e, odnośnie kari, gali Clout M M A. E, no i tak, zazwyczaj typujemy tutaj mecz i wynik, to tym razem mm, wytypujmy najszybszą wygraną, czyli wpiszcie zawodnika e, i minuty czy sekundy nawet, w której on wygra. Ja wiem, że pewnie większość z Was będzie wpisywała tutaj porażkę na przykład Najmana z Fonfarą, więc żeby inni też chcący napisać, że, że ten Fonfara wygra powiedzmy w dziesiątej sekundzie, to mogli trafić też w innym czasie. Dorzucimy dodatkowo do e, freebetu od BetX e, naszą grupę Airball na miesiąc dla zwycięzcy. A więc zapraszam do zabawy. Jeżeli byście chcieli sprawdzić booka BetX, to macie naszego linka. My to coś z tego mamy, więc też się odwdzięczamy tym, że możecie trafić sobie też na podgrupę do zakładów opłacalnych ze skanerów. Więc piszcie do nas, jeżeli chcecie. Zachęcam, żebyście byli na Telegramie, tam bardzo dużo się dzieje i w zasadzie odbywają się testy różnych typerów i różnych naszych rozwiązań. Jeżeli jeszcze tutaj kwestia tych grup, które Wam pokazywałem, to była promocja wakacyjna w lipcu o, o sześćdziesiąt procent niższej cenie, te ceny wracają do praktycznie stanu pierwotnego, ale jeżeli ktoś chce z nami spróbować, to w sierpniu jesteśmy w stanie doładować plus dziesięć dni do zakupionej subskrypcji. Zapraszam. A teraz przenosimy się do typowania na fejmie. Ja już sobie w zasadzie odznaczyłem walki, te, które mnie interesują. Jesteśmy na stronie fortuny. Znaczy wszystkie odznaczyłem, ale nie każde mnie interesuje. Może w ten sposób. Tutaj widzimy, jeszcze mam takie szalone zakłady, że Żyła, Artur Boruc, nawet Mateusz Borek, e, czy zawalczą. No, można sobie pospekulować. Żyła, myślę, że prędzej czy później to tak. Boruc też nie jest to wykluczone, tym bardziej, że Peszko teraz będzie prowadził, e, współprowadził Federację Clout jako włodarz, to piłkarzy powinno się pojawić więcej. Mateusz Borek zarzekał się, że nie, ale Diablo też się rzekomo zarzekał. <laughs> Miał walczyć, nie walczy, więc mm, także tego. Postaram się krótko i treściwie mm, powiedzieć, co o tym y, myślę, jakieś moje predykcje. Mówię, ostatnio wyszło chyba całkiem dobrze, no mogłem przygotować się lepiej, zrobić zestawienie, ale ogólnie mm, to jest bardziej granie for fun w, w kuponach. Często mamy te niższe kursy. Ja nie lubię grać nis-, niskich kursów, ale jeżeli już gdzieś tam trzeba, no to, to wskażę. Pierwsza walka Ludwiczak kontra Super Mario. No chyba taki największy wizualny freak fight, jak można sobie wyobrazić, dość barwne obie postacie. No i cóż, no Ludwiczek dobrze się zaprezentował w walce z Natanem. Tutaj wszystko jest możliwe. No Mario większy, postawniejszy, będzie faworytem, ok, umówmy się, no ale jeżeli mamy gdzieś tutaj szukać jakichś wyższych rozwiązań, no to spróbowałbym na Ludwiczka.
jest w stanie tutaj swoją zadziornością wygrać. W kolejnych walkach Piotr Pająk kontra Sobierajski. Myślę, że tutaj Piotr Pająk na wartość swoich umiejętności będzie faworytem. Tak bym tu zostawił, podobnie w walce Lizaka ze Skowyrą. Natomiast w walce Konrad Karwat, Michał Waleszczyński. No i tak, no i tutaj wypada nam dość ciekawa postać, bo Jarek Ninja, gdzie chyba wiele osób chciało zobaczyć, ile te jego wygibasy są warte w przełożeniu na sztuki walki. No ale niestety wypadł nam z gali, zastąpi go Michał Waleszczyński. Podobnie pewnie jak większość, niewiele mu mówi to nazwisko, no on bardziej też taki konferencjer, ma trochę wspólnego z sportami walki, głos w prime, no i chłop też duży i postawny. Karwat był również faworytem z Ninją, no i tak trochę taki gość, który jest podpompowany i często tacy, tacy ludzie mogą nie mieć aż takiej dobrej przekładni w, w walce, szczególnie jeżeli jest ona wyniszczająca i nie, nie idzie na przykład po ich myśli. Czemu by nie? Tutaj moim zdaniem nawet Michał wygląda tak bardziej przystosowany do sportu walki. Oczywiście to jest tylko czysta spekulacja, bo nie wiem, jak to może się skończyć, jak wygląda na treningach. To jest takie typowe wejście na zastępstwo, ale mówię po jeden piętnaście, a cztery czternaście, to wiadomo, że bierzemy cztery czternaście. Kolejna walka, Monika, czyli te The Best polska dziennikarska, Nikola, Nikita, Alokin, no zestawienie też dość dziwne, ale do frików mm, pasuje. No i spróbujemy na Nikitę i tylko dlatego, że po jednej i drugiej nie wiadomo co się spodziewać, a nie zdziwiłbym, gdyby młodsza po prostu to wygrała. Nie wiem, na jakiej podstawie tutaj te kursy są ustawiane. Jedna wielka niewiadoma, jak dla mnie, więc bierzemy kurs wyższy. Szalony reporter, Czarek czaruje. O, myślę, że tutaj też gabarytowo szalony reporter dał też dobrą walkę. Ostatnio całkiem ciekawie się pokazał. Jak na swój wiek, no to klasa, więc jeden przecinek dwadzieścia bierzemy. Mm, tutaj pojedynek pań. Też tak za bardzo tutaj pań nie śledzę, wolę jednak tutaj męską, mocną rywalizację, ale czytałem gdzieś, obserwowałem gdzieś, że wcale Paulina Hornik nie jest aż takim underdogiem, więc spróbujmy w tą stronę. Scarface Bomba kontra Dominik Pudzianowski. Mm, <laughs> też taka walka pół na pół. Myślę, że Scarface jest w stanie tutaj mm, dać sobie radę. Dominik to też właśnie kulturysta, który może mieć pewne e, braki. Mm, kursy podobne, więc Nie wiem, czy to jest, może być faworytem. Labryga, Dawid Crazy Załęcki. Hmm, oczywiście Labryga jest wielkim faworytem, warunki fizyczne. E, jedyne, czym tutaj upatruję, to, że może ten kurs być większy, dlatego że David, Dawid, e, ojciec Denisa, e, po prostu tanio skóry nie sprzeda, jak to się mówi. Jest e, w stanie tutaj nawet e, punktować, a być może nawet i wygrać na punkty, bo jest bardzo mobilnym zawodnikiem, no gorzej, jeżeli przyjmie kilka mocnych. No, za jeden przecinek szesnaście nie ma to sensu. Oczywiście do kuponów, no to też takie coś powinien lepiej omijać. Sarara, Jay Silva, tutaj też ostentacyjnie na underdoga z tego względu. Tomek Sarara, ostatnie słabsze walki, no to już jest gość past prime, ale oczywiście Jay Silva też, tak? Jednak no to nie będzie łatwa walka dla Tomka. Oczywiście Jay Silva ma swój prime daleko już za sobą, no ale umiejętności zostały, więc bardzo, bardzo duża szansa, że tutaj underdog akurat jest w stanie wygrać, więc nie spisał mu straty. trzy przecinek dwadzieścia jeden warto spróbować. Bartman, Tomasz Hajto. No i tutaj chyba największy faworyt, Zbigniew Bartman. No i tak powiem szczerze, że aż taki wielki faworyt, oczywiście jest młodszy, jest siatkarzem, no ale Tomek Hajto, jak sobie przypomniecie, no to to był dość zadziornym piłkarzem, który też nieraz potrafił oddać komuś czy cokolwiek <laughs> zrobić z tego typu rzeczy i myślę, że łatwo skóry nie sprzeda, tak jak to mówi Pudzian. Jeżeli tutaj też miałbym wybierać, kogo zainwestować, no to te kursy na Bartmana strasznie malały, więc dużo ludzi szło w tą stronę. Ja bym poszedł na przekór w Tomka Hajto, bo po jednym, po drugim nie wiemy, co się spodziewać, a wcale Tomek Hajto nie jest jakimś takim spokojnym chłopcem do bicia, więc może być ciekawie. Może być ciekawie i niekoniecznie aż takim faworytem byłby Zbigniew Bartman. Stąd też wskazuję na dwójkę, a wy sobie sami wydedukujcie co i jak i czy w ogóle korzystać z tych, z tych propozycji. Andrzej, Boris Prince, Fonfara, Marcin, Testosteron Najman. No i cóż, no tutaj już nie będę na siłę szukał jakichś tam plusów u drugiej osoby. No można powiedzieć, że Marcin ma więcej doświadczenia w M M A, ale no umówmy się, to jest takie gadanie co walkę. Fonfara teraz też widać, że przybrał. No czym on miałby mieć problem tutaj z Najmanem? No można, myślę, że tutaj dorzucić, jak chcę na siłę podbić, że to się zakończy w pierwszej rundzie.
Bo i każdy atut jest po stronie Andrzeja, on zresztą na luzie podchodzi, mówi, że do niego będzie to łatwy pojedynek. No, wiemy, jak, jak walczy Najman, no to myślę, że nie ma tutaj sensu niczego innego szukać na siłę, no tylko Fonfara. Tutaj już widać zapowiedź dalszej walki Daniel Omielańczuk, Bad Boy Załęcki. E, pobili się ostatnio panowie, znaczy próbowali przynajmniej i, i tą walkę myślę, że Omielańczuk spokojnie weźmie, jeżeli do niej dojdzie. Ale to już melodia przyszłości. Tak widzę tą galę, zobaczymy, jak mi pójdzie tym razem. Zapraszam oczywiście do nas na, na Telegram po poważniejszą grę, gdzie wyprzedzamy tam bukmachera z informacją, wyprzedzamy tam bukmachera e, z tym, mm, że jesteśmy szybsi, e, mamy nasze po prostu autorskie narzędzia i tak możemy sobie budować inwestycje. To, co potypujemy Clout M M A, to jest po prostu zwykłą rekreacyjną zabawą, ale oczywiście tak też można, bo dlaczego by nie. Sam jestem ciekaw tej gali, który moim zdaniem jest po prostu szybką reakcją na upadek High League'a. No ale zobaczymy, jak tam sytuacja się rozwinie. No i cóż, miłego widowiska Wam życzę i do usłyszenia. Cześć.